Halo, witam! Sims 2 dzisiaj, ale nie jakieś zwykłe Sims 2, tylko niemieckie Sims 2. W ogóle na początku tę simkę nazwałam Katarzyna Poliglota, żeby było śmiesznie, a przetłumaczył jako Gilbert Steffens, chyba tak się czyta, nie wiem. Ja mam tylko podstawy niemieckiego, a gramy dzisiaj po niemiecku właśnie, jak możecie zauważyć. Nie wiem wreszcie, czy ja to powiedziałam, czy nie, ale gramy po niemiecku. Zbudowałam dom, umeblowałam dom i tak to wygląda. Dokładnie w ten sposób. Możecie zapytać, a dlaczego gramy po niemiecku? No bo słuchajcie, to jest wyzwanie poligloty. Na czym ma polegać to wyzwanie poligloty? To wyzwanie ma polegać na tym, że gram swoim simselfem, próbuję ogarnąć życie, to wyjdzie z tego kilka odcinków i każdy odcinek będzie ogrywany w innym języku i w każdym odcinku będziemy robić co innego i będziemy próbować sobie poradzić, chociaż patrząc na te super długie rzeczy, to <laughs> dlaczego ten język musi mieć takie długie wyrazy? Boże drogi. Dobra. Moje podstawy niemieckiego pozwalają mi... O nie. <laughs> Jednak nic mi nie pozwalają. Ale dobra, to jest szukanie pracy, tak? Dobra, spróbujmy znaleźć sobie pracę. Ułóżmy sobie jakoś życie. Co to jest za praca? Unterhaltung. Dobra, szukaj dalej. Co będzie dalej w naszej pracy? Tanc. Nie, ja nie umiem tańczyć. Znajdźmy coś śmiesznego. Faulenzen, Kadi. Tak, nie wiem, co to jest, ale to będzie moja nowa praca. Dziękuję. Znalazłam pracę i <laughs> pracuję jako obibok. <laughs> Dobrze, pani Gilbert Steffens. Od dzisiaj jesteś obibokiem. Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzisz i znajdziesz sobie jakieś, nie wiem, sensowne stanowisko, sensownych znajomych. Mam nadzieję, że ci ludzie przyjdą mnie odwiedzić, bo ja bym chciała mieć znajomych jakichś, a trochę się boję, że trochę nie wiem jak to zrobić. Dobra, ludzie, przyjdźcie do mnie. O, tu jest jakiś gościu, powitaj go. Tak z pamięci już tutaj, z tego co rozumiem, że to jest powitaj. Begrüßen, cokolwiek to znaczy. Gryz to chyba jest powitać? Tak z kontekstu rozumiem. Dzień dobry. Poznać kogoś nowego. Dziękuję. Chcesz flirtować od razu. O Jezu, od razu chcesz się zakochać. Dobrze. Zobaczymy, czy będziecie robić coś sami z siebie. Pan losowy człowiek. Możesz się, nie wiem, Gassy up? Nie. Jakbym chciała flirten. <laughs> Dobrze, flirten. Sin up check. <laughs> Dobrze, apczekuj go. Powiedz, czy ci się podoba. Jeden piorun, no dobrze, to już jest jakiś kandydat na cokolwiek. Umarmen. Freundlich. Aha, czy to jest przytul? Czekaj, reden, abhangen, aha, abhängen chyba. Plaudern. Dobrze, plaudern ze mną, proszę. <laughs> Bitte plaudern. <laughs> Rozumiem, że to jest pogawędka, tak? Jakoś tam sobie radzicie. O, całkiem się dogadujecie ze sobą, nie wierzę. Fragen to jest zadaj pytanie, okej? <laughs> Foto von mir machen. <laughs> Jezu, ja już żałuję tej decyzji, nie? Ja już po prostu żałuję tego, że... O Jezus! Hi Gilbert, weißt du, ich kenne da jeden coś tam interessiert, te, ja natürlich. <laughs> <laughs> Czy on mnie umówił na randkę w ciemno? <laughs> O Jezu Chryste, no dobrze, no. No dziękuję, no zostaw, dzień dobry. O, <laughs> Tim Rosengarten. Dobrze, Tim. Rozumiem, że jesteśmy na randce. Ja nie wiem, czy to dobrze. Od razu przyjaciółmi jesteś. O Jezu Chryste, no dobrze. Ja mam z tobą pogadać, tak? Dobrze, to plaudern, tak, plaudern. Jako że już wiemy, czym jest plaudern, <laughs> zróbmy plaudern. Jezus, nie wierzę, no to nie takie były plany na ten odcinek. Mieliśmy układać sobie życie. No nie, co wam się nie zgadzacie? Gilbert, przestań. Proszę się tutaj zgadzać. Proszę tutaj o abhängen proszę robić. O tak, z tego co rozumiem, to jest spędzaj czas, więc proszę spędzajcie czas ze sobą, co ty byś chciał. Oczywiście się nie dowiem, a Mit Gilbert tanzen, okej, rozumiem, chciałbyś potańczyć ze mną. Ja bym chętnie to spełniła, jakbym się dowiedziała, w jaki sposób mogę to zrobić. No, dance classic, no tak, pewne rzeczy się nie zmieniają, pewne rzeczy zawsze będą po angielsku. No co nie chcesz ze mną tańczyć? Głupi, głupi głupku. A mogę flirten ci zrobić? Czym jest ubgarnen? Mogę ubgarnen ci zrobić? Proszę, bądź moim ubgarnen. Z góry przepraszam wszystkich, którzy znają niemiecki. Casual, Willaluchu. Sure! <laughs> Nie, dobra, küssen, okej, to rozumiem, że tu będziemy się całować. To nie. Na razie abhängen sobie zróbmy, bo ja chcę, żeby ta randka wyszła dobrze. No halo, co przestajesz rozmawiać? Co to jest? Kissen szlaszt mit Team. Flirten nie, to nie. To jest chyba pożegnaj, tak? Wegsgeschuchen? Tak strzelam z kontekstu. Co to jest? Aha, to jest... Nie, może to jest. Pożegnaj się. Team wszyscy, tak, to z kontekstu. Okej, spielen, to jest baw się. Foodback, nie, ja chcę cię połaskotać. Okej, to jest z tego pragnienia, więc może to będą łaskotki albo łapki. Halo. A, okej, to jest bitwa na poduszki. Dobrze, może być. Przynajmniej się spełniły wam pragnienia. Dobrze, przelosujcie się, proszę. Najlepszy przyjaciel, a ty chcesz od razu flirtować ze mną. Okej, to flirtujmy ze sobą, proszę bardzo. Jeszcze raz cię oczaruję. Kolego tutaj, ładnie, dziękuję. Team Unmarmen. Czym jest Unmarmen? Może się dowiemy wreszcie. Gdzie jest Unmarmen? Aha, to jest przytul. Dobrze. Unmarmen Team. Dziękuję. Już jest net, <laughs> nasza randka. Handkuss ci zrobię jeszcze, żeby było ładnie i na tym na razie może zakończymy tę randkę. On się zauroczył we mnie. Dobrze, poszło łatwiej niż myślałam. Teraz bym chciała zrobić group meal. Gruppenmahl, przepraszam. Dobrze, zróbmy kanapki. Mam nadzieję, że to będzie okej. I oni się znają, będą do siebie gadać. Czy mamy jakąś chemię? Mamy dwa pioruny. I nadal mniej niż z tamtym gościem. No więc no mogę się pożegnać? Pożegnaj się, Clemens. Poszedł? Poszedł. Dziękuję. Serviren? Nie. Ja chcę jeść. To to będzie jedz? Nie! <laughs> Nie myj tego! A, dobrze.
Zróbmy jeszcze raz w takim razie posiłek grupowy kanapki. Uczymy się, tak? Uczymy się. Z kontekstu nawet, ale dobrze będzie. I w ogóle to nie jest różyczka pan ze skrzyni rodzin, tak nie żeby coś, tak teraz mi to przyszło do głowy, bo on ma tutaj wspomnienie, znaczy wspomnienie, pragnienie o jakimś psie. Czy to oznacza, że żeby do ciebie dzwonić, to będę musiała cię wprowadzić gdzieś losowo? Czekaj, servieren nie chcę. Zum Essen ruften. Gäste to chyba goście, okej? Aha, to jest zachowaj resztki. Nie, to musisz zrobić servieren, mordo. Zrób servieren. Dobrze, zaserwuj. Dziękuję. I zostaw to w spokoju. I teraz einen Teller nechten, okej? To weź talerz, tak? Dobrze, dziękuję. Ty będziesz stać nade mną i patrzeć, jak jem. Rozumiem. Mam nadzieję, że randka ci się podoba. Tak. Die Zelt left up. <laughs> Co? Czemu tak szybko? Halo, kochani. Co to? Nie, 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 nie. Proszę, proszę przestać. Nie ma barabara na pierwszej randce. I tutaj, aha, opcje za CR-a lecą, które też są po niemiecku. Okej, zaskoczyło mnie to trochę. Niech i będzie. No i co? I randka się skończyło. Ja, das war wirklich nett. <laughs> Nie wiem, co się dzieje, ale tak, pocałowałeś mnie, dziękuję. Zachowaj aż single plates, dziękuję. To Essen możesz sobie zrobić jeszcze w międzyczasie. Czy on u nas został? Tak, u nas został. Mogę się z tobą pożegnać, czy coś? Co będzie pożegnaj się? Czy to jest pożegnaj się? Tak, pożegnaj się. Jezu, jak ja się cieszę, że w podstawówce miałam chyba przez 2-3 lata niemiecki, z którego nic nie pamiętam, ale pamiętam na tyle, że chociaż z kontekstu niektóre rzeczy łapię. To bardzo wiele rzeczy ułatwia, powiem wam. Dobra, mordo, powoli układasz sobie życie, masz jakiegoś tam boja na oku, jakoś tam sobie żyjesz, masz pracę, do której idziesz jutro. Jest nieźle, jesteśmy na prostej. Weź wyłącz ten telewizor, idź spać, tak, idź spać, dobranoc i widzimy się rano. Rozumiem, że to jest powiadomienie, że masz za godzinę pracę, tak? Tak, tak, tak mi się wydaje. I spoko, bo kończysz o 10:00. Dobra, wstawaj, mordo, w takim razie, jedziesz do pracy, dziękuję. Jezu, jak ja nienawidzę takiego wstawania rano. Chcesz zdobyć punkt umiejętności i nie mam pojęcia jaki. Lernen? Jest tu coś takiego? Nie, nie, nie widzę. Okej, to nie wiem, czego chcesz się nauczyć. Przykro mi, nie pomogę ci, bo nie wiem. Zaznaczę to, że chcesz być najlepszym przyjacielem ze swoim bojem. Myślę, że to będzie spoko pomysł, bo to się chyba najszybciej spełni z tych takich dużych pragnień. No i masz awans, super, to możesz... Nie, nie rób tutaj jakichś dziwnych rzeczy, to wywal. No tutaj, czy to już rachunki? Czy to już czas na rachunki? O Boże, 2000, no dobrze. To tak, to wywal, to wywal, recykling, to jest ważne słowo. Postholen, Boże, nie wiem, czy to brzmi dobrze. Możesz powitać jakiegoś losowego człowieka jeszcze. To ważne, żeby mieć znajomych. To sobie otwórz jeszcze. O, i zapłać rachunki, póki wiem, gdzie leżą, bo potem będzie problem. Dziękuję. Jak się bierze resztki z lodówki? Jak się bierze resztki? To jest zrób, snack, tinker nie. Resztę Nehmen? Może? Tak!
<laughs> To wcale nie tak, że wszystkie rzeczy, których się teraz nauczę, to w kolejnym odcinku nie będą mi już potrzebne. Będziemy grać w innym języku. Dlaczego ja sobie to robię? Czego potrzebujesz się nauczyć? Mechanik potrzebujesz się nauczyć. A co chce robić ze mną ten facet? Coś robił, nie wiem. Ja chcę... Nie siedź na kanapie. Ja chcę się półka książki uczyć mechanik. Ja chcę mechanik. Dawaj. Proszę, proszę się nauczyć. A jeszcze jest jesień, więc szybciej się uczysz, spoko. A tak, czyli to było po prostu zdobyć punkt umiejętności, okej. I wyjechać w góry. To nie jest czas, żeby wyjeżdżać w Bieszczady, moja droga. Begrüß werden. Czy ty się żegnasz ze mną? Tak, tschüss. Tschüss, auf Wiedersehen. To jest w ogóle zdjęcie nasze. To taki easter egg, ale tak, to jest nasze zdjęcie. W ogóle jak powiedział tschüss i ja powiedziałam auf Wiedersehen, to przypomniało mi się taka piosenka, którą się uczyłam właśnie w podstawówce, że na jednej z pierwszych lekcji to uczyli nas jakby takich piosenek, bo to wiecie, dzieciaki w szkole, nie? I piosenka była, to był jakby miks przywitań i pożegnań. Jeżeli ktokolwiek się uczył niemieckiego w tym czasie, kiedy ja, to dajcie znać, czy pamiętacie. Bo pamiętam, że to była piosenka, gdzie końcówka to było tschüss, auf Wiedersehen, tschüss, auf Wiedersehen, hallo, grüß Gott, adieu. <laughs> I to mi się tak wryło w głowę, że do dzisiaj to pamiętam. Dobra, mordo, idź zjeść resztki jeszcze. Spróbujmy jeszcze zadzwonić do naszego boja. Anrufen, rozumiem, że to jest aha, to jest tak, zadzwoń. Dobra, to sim, to dzwonimy sim i chcemy do naszego boja, który... Aha, doesn't own a phone. Fajnie, że ten komunikat jest po angielsku. Rozumiem, czy nie mogę do niego zadzwonić? A plan był taki dobry. Musiała go wprowadzić. No dobra, ale powitaj kolejną osobę w takim razie, bo to jest ważne, że jak wiesz, wprowadzasz się do nowego miejsca, to musisz mieć znajomych. Jezu, czemu wszyscy mają do ciebie jakieś pioruny i w ogóle jakaś taka rozchwytywana jesteś, Gilbert. No ale spoko, rozmawiaj, dogadaj się, miej znajomych, ten co się uczy jakichś rzeczy w międzyczasie, Boże. I musisz iść do domu, okej, rozumiem. Zrozumiałam z kontekstu. Radzimy sobie, świetnie. To jeszcze zrobimy kolejną przespaną noc, pójdziemy do pracy. A nie, nieważne, ty jedziesz do pracy teraz. Dobra, to idealnie, że śpisz na kanapie przed pracą. Zapomniałam, że ci się godziny pracy zmieniły. Pracujesz teraz w nocy. Bardzo mądrze. No dobra, jedź w takim razie. Może awans będzie. Dobra, no i zaraz wracasz w takim razie. Z jakim rezultatem do nas wracasz? Poza tym, że jesteś pierońsko zmęczona. Idziesz spać, szlaften, tak? Masz awansen i potrzebujesz charyzmen i pracujesz od 9 do 15. Trochę nie fart, no ale przynajmniej się wyśpisz. Za eine Stunde będziesz jechać do pracy, więc wstawaj proszę, ogarnij się. No i wstawaj, no i jedziesz. No i teraz rozumiem, że w sklepie pracujesz po twoim stroju. W sumie nawet twarzowo wyglądasz. Tu jest dalej postholen jakieś? O Boże. A to my może kartkę z randki dostaliśmy. Dobra, wracaj z tej pracy, ja chcę to zobaczyć. No nie! A nie, dalej coś tu jest. <laughs> Dobra, to możesz otworzyć w takim razie. O nie, okazja z pracy. Co ma zrobić Gilbert? Klebenband. Cokolwiek to znaczy. Nie mam pojęcia, co się stało. Jak ktoś zna niemiecki, może mi napisać w komentarzu. <laughs> Dobra, wracaj z tej pracy, dawaj, dawaj, bo ja tu czekam. Namiętnie, w namiętności. O tak, karteczka. Jaka zadowolona, że dostała.
<laughs> Jak słodziutko. I pokaż tę karteczkę. Możesz coś z tym zrobić? Co to jest? Aha, bo to jak położę, to ona się otwiera. Mogę to położyć w jakimś takim, o właśnie, w jakimś takim ważnym miejscu, żeby to było tutaj. Możesz to teraz oglądać i wspominać. Gilbert, ich hatte Spaß, ich hoffe du auch. <laughs> Es hat gekribbelt in meinem Bauch. <laughs> O Boże, ja nic nie rozumiem. <laughs> In Liebe Team, dobra, to zrozumiałam. Ja też in Liebe. In Liebe to mam nadzieję, że będę mogła do ciebie zadzwonić. Tak jak cię wprowadzę wreszcie do tego otoczenia. To tak byłoby bardzo miło. To nam się przyda w przyszłym odcinku. Ej, może jakąś parcelę publiczną postawię. Czekaj, to jakaś baba jest, powitaj ją. Musisz mieć znajomych. O tak, jakieś żarty widzę od razu lecą i rozmówki. Dobra, sobie jeszcze naucz się charyzmy tutaj, bo ci się przyda do pracy. Super, świetnie. I możesz sobie pograć w rzutki i zaprosić twoją nową koleżankę, która jest... Aha, tu jest twoja nowa koleżanka. Jak się zaprasza ludzi? Bitten mitzumachen? To na zasadzie hej, dołącz proszę. Dobrze sobie radzisz, dziewczyno, świetnie. Może przyjaciół zdobędziesz dzięki temu. Dobrze, to weź plaudern jeszcze jej zrób, żeby sobie z nią może, nie wiem, zakumplować się bardziej. To jest ważne. Każda postać, która przyjeżdża do nowego otoczenia, to musi znaleźć sobie drugą połówkę i przy okazji musi znaleźć sobie jakiegoś przyjaciela, więc dobrze by było, jakbyś ty była na przykład moją przyjaciółką. Co ty na to? Mam nadzieję, że ci to odpowiada. Zróbmy ci jakieś tam, nie wiem, plauderny do momentu, aż ci się znudzi. Albo do momentu, aż będziesz padnięta, bo tak powoli, powoli się robisz. Te coś wsiadły w dwóch różnych pomieszczeniach. Boże, co, obraziłyście się na siebie? Weź się ogarnij i idź spać. Szlaften, tak. Tak, śpi sobie elegancko, jeszcze cię wyślemy następnego dnia do pracy. Może zdobędziesz awans, może będzie coś fajnego, co? I w ogóle tak teraz patrzę na to słowo, to obok tego job i to totalnie wygląda jak taki, no nie wiem, kuzyn słowa fechtunek. Nawet idzie skojarzyć, że chodzi o pracę. No, niesamowite po prostu. W ogóle nie powiedziałam tego wcześniej, więc myślę, że dobrze będzie powiedzieć to teraz. Do nagrania tego wideo zainspirowała mnie Merta i jej stare filmy. Na przykład to, jak robi studia po niemiecku w Sims 3, więc przy okazji was jeszcze zaproszę do niej, na jej filmy. Przy okazji siebie wyślę też do pracy. I co? I zobaczymy, czy dostaniemy awans też tak przy okazji. No i co? Będzie awans, czy nie będzie? Będzie awans. Kiedy masz pracę? Jutro o 10:00. Świetnie. To z takimi dobrymi wiadomościami ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek i moje głupoty wam się podobały. Mam nadzieję, że też widzimy się w przyszłym odcinku, co nie? W przyszłym odcinku, wiadomo, będzie inny język, będzie inna głupota robiona. Jeżeli chcecie, to możecie też wspierać ten kanał, żeby mieć wcześniejszy dostęp do filmów. No a ja to co? No będę się z wami żegnać, co nie? Halo, żegnam i widzimy się w następnym. To pa!